Cześć, z tej strony Tomek. Witajcie na kanale Tomek Tworzy i w tym filmie chcę wam pokazać coś, co nieczęsto spotyka się w sklepach z klockami, a już tym bardziej w jakichś kupnych, gotowych zestawach. I to będzie płytka konstrukcyjna o numerze 10701 i muszę wam powiedzieć, że ta płytka jest gigantyczna, jest po prostu gigantyczna, największa jaką widziałem. Jeżeli chcecie taki element kupić, to pod filmem mam dla Was link do porównywarki cenowej, gdzie znajdziecie najkorzystniejszą aktualnie dostępną ofertę. No i korzystając z tego linku, oczywiście wspieracie być może kilkoma groszami rozwój tego kanału i możliwość tworzenia nowych filmów. Wracając do tematu, jest to, jak widzicie, płytka w kolorze szarym. One występują również w innych kolorach, natomiast w ogóle tą płytkę jest naprawdę dość trudno kupić nawet w internecie, a to dlatego, że jest ona tak duża. Jej rozmiar to 48 na 48 oczek. Dla porównania mam dla Was tutaj taką płytkę z zestawu, którą do tej pory uważałem za największą, jaka istnieje, czyli taką o boku 36 oczek i to jest akurat płytka z Wyspy Piratów. Tu możecie zobaczyć, jak duża jest różnica w rozmiarze, a tutaj jeszcze jedna mała taka podróbka o wymiarach 20 na 20 oczek, którą można wykorzystać do budowy już jakichś fajnych, dużych budynków. Ta gigantyczna płytka natomiast to już jest zupełnie inna kategoria. To mnie osobiście ma służyć za podstawę do budowy całkiem sporej scenki związanej z LEGO Star Wars. O tym prawdopodobnie będą inne filmy na kanale. Natomiast uważam, że za te pieniądze, za które ja ją kupiłem, to jest naprawdę fajna inwestycja i można na niej zbudować wiele, wiele różnych ciekawych własnych autorskich konstrukcji z klocków LEGO. Jestem do Waszej dyspozycji w komentarzach, chętnie odpowiem na wszelkie pytania, jeżeli jakieś byście mieli. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to sprawdźcie koniecznie ten czerwony przycisk i ikonkę dzwoneczka. No i widzimy się w następnym filmie. Cześć!